Welcome to episode number 251 of Learn Polish Podcast, 251. You can find all our episodes on learnpolishpodcast.com or also on BitChute and YouTube. You find the links in the podcast description. If you're new and you're a beginner, please go back to the start because it might be a bit advanced and it builds as it goes along. You get lessons from Kamila, polonaswitch.com. And I have four other podcasts as well as being a podcasting coach, and you'll find everything on bio.link/podcaster. Cześć, Kamila.
Cześć Roy, witam Cię serdecznie i witam wszystkich słuchaczy, którzy przychodzą dzisiaj, żeby uczyć się polskiego z nami. Dziś będziemy rozmawiać o pracy. Bardzo interesujący temat, szczególnie dla wszystkich, którzy bardzo lubią pracować, na przykład dla Roya, prawda? <laughs> Roy, czy robisz przerwy w pracy, czy pracujesz 24 godziny na dobę?
Chyba 16.
<laughs> 16 na 24.
Tylko.
To też bardzo dużo. Ludzie lubią swoją pracę i to jest najważniejsze, prawda? Że praca jest pasją, a nie pracujemy, bo musimy, tylko pracujemy, bo lubimy, tak?
Tak.
I twoja praca jest twoją pasją. Zobaczmy, jakie są jeszcze zawody. Zawód to jest profession i pytanie, kim jesteś z zawodu? Zawsze chciałam zapytać ciebie, Roy, zawsze. Kim jesteś z zawodu?
Bo nigdy wie, Kamila, tak? Nigdy wie.
Nigdy, tak, dokładnie.
Moja mama też, nic, nic. A to jest lepiej.
15 lat cię znam i nie wiem.
Jestem przedsiębiorstwo, tak?
Kim.
Entrepreneur?
Aha, jestem przedsiębiorcą, czyli takim biznesmenem, tak? Można powiedzieć, że przedsiębiorcą, czyli biznesmenem. Masz swoją firmę, tak?
Mam.
Jest to firma budowlana, firma informatyczna, firma z ubraniami, firma motoryzacyjna. Jaka? <laughs> Czy to są nieruchomości?
Firma nie, było, ale teraz nie.
Były nieruchomości.
Teraz mój biznes jest podcasting i NFT digital art. So to jest ważniejsze.
Dobra, czyli jesteś
Mam kilka innych rzeczy, ale to jest największe.
numer jeden. Dobrze, zobaczmy, jakie są jeszcze zawody po polsku. Kim jesteś z zawodu? To jest bardzo, bardzo ważne pytanie, które dzisiaj będziemy praktykować.
A Kamila, kim jesteś z zawodu?
A muszę powiedzieć, że teraz mam dwa zawody. <laughs> Jeden zawód to jest oczywiście nauczycielka, czyli jestem nauczycielką, bardzo lubię uczyć języka polskiego, ale mam teraz drugi zawód, bo skończyłam kurs i mogę powiedzieć, że teraz jestem też coachem. <laughs> Coach po polsku to jest trener, czyli jestem trenerką i jestem coachem. Chociaż nie używamy po polsku słowa trener, tylko bierzemy z języka angielskiego i mówimy on jest coachem, ona jest coachem, czyli bierzemy z angielskiego to słówko i nie tłumaczymy.
Ale ja jestem trenerem podcastem.
Także jestem coachem.
I'm a podcast coach. A u ciebie?
Life coach, czyli trener życiowy.
Aha.
Jak myśleć pozytywnie, jak zmienić swoje życie na lepsze, jak mieć dobre samopoczucie, jak odkryć potencjał, który każdy z nas ma. Swój potencjał, także taki life coach. Jestem life coach.
Ale to jest lepsze, kiedy osoba jest bardzo szczęśliwa, tak?
Tak, właśnie wtedy, kiedy osoba odkryje swój potencjał, jest szczęśliwa. <laughs> Także fajnie, fajna praca, bardzo inspirująca. I zobaczmy tutaj na naszą tablicę, kim jesteś z zawodu. I mamy tutaj dużo opcji. Jestem kelnerką, to kobieta, a mężczyzna jestem kelnerem. Gdzie pracuje kelner? Gdzie pracuje kelnerka?
Restauracja.
Oczywiście w restauracji. Dobrze. Jestem mechanikiem. Mechanik samochodowy pracuje Tak, pracuje właśnie w warsztacie samochodowym.
Car mechanic. And co jest w warsztacie for our listeners?
Warsztat jest to autoserwis.
Okay.
Warsztat, czyli w warsztacie in autoserwis. Jestem pielęgniarzem albo jestem pielęgniarką. Bardzo odpowiedzialna praca w szpitalu.
A nurse, yeah.
Czyli mężczyzna mówi, jestem pielęgniarzem, kobieta pielęgniarką, jest to praca w szpitalu, praca z pacjentami, pomaganie chorym. Jestem kierowcą. Kierowca lubi samochody, kierowca lubi prowadzić samochód, kierowca lubi jeździć samochodem. Roy, masz prawo jazdy?
So to jest, mam prawo jazdy. So to jest dokładnie samo, kiedy jest osoba prowadzi tir, like a truck, and też bus, tak?
Mhm.
To jest dokładnie samo.
Dokładnie tak.
Okay.
Kierowca autobusowy czy kierowca tramwajowy, tak samo. Mhm. Jestem kucharzem, to mówi mężczyzna, albo kucharką, czyli uwielbiam gotować, lubię jeść, lubię jedzenie, <laughs> lubię gotować nowe potrawy, inspirować się kuchnią z całego świata, kuchnią turecką, kuchnią polską, kuchnią włoską. Roy, jaką kuchnię lubisz najbardziej? Chyba polską.
Nie wiem, to jest, how would I say, I like variety?
Lubię różnorodność, tak, różnorodność, czyli różne kuchnie.
Tak.
Nie jedną, ale jesteś otwarty na nowe smaki.
Tak. Dokładnie.
Jestem taksówkarzem, czyli jeżdżę taksówką, ludzie dzwonią i zamawiają taksówkę na konkretny adres.
And is there a different name if it's a woman? Because I've seen tech.
Nie.
No, it's all
Nie, nie. To jest wtedy pan taksówkarz albo to jest pani taksówkarz.
dobrze.
Jestem kosmetyczką. Teraz bardzo popularny zawód, kosmetyczka, bo dbamy o wygląd, o urodę, paznokcie, skórę, więc kosmetyczka.
Beautician. Yeah.
Tak, kosmetyczka to jest bardzo popularny zawód i bardzo dużo osób otwiera swój własny biznes i właśnie jest kosmetyczką. Sprzedawca. Sprzedawca jest to mężczyzna, który pracuje gdzie?
Przykład.
Salesman, yeah.
Tak, sprzedaje różne rzeczy.
And what's a saleswoman, Kamila?
A tutaj nie ma tej informacji, ale jest specjalna nazwa sprzedawczyni. To jest saleswoman, sprzedawczyni.
Sprzedawczyni. Okay.
No właśnie, i mój ukochany zawód, oczywiście teacher, czyli jestem nauczycielem, to mówi mężczyzna, i jestem nauczycielką, mówi kobieta. Nauczycielka matematyki, nauczycielka biologii, nauczycielka historii, nauczycielka języka angielskiego.
So a teacher, maths, English, history, yeah, teacher, different types.
Różne. Dokładnie. Kiedy uczymy się języka angielskiego, na przykład angielskiego, i nasz poziom jest perfekcyjny, kończymy studia, możemy zostać tłumaczem. Tłumacz jest to osoba, która tłumaczy na przykład z języka angielskiego na polski albo z polskiego na angielski.
A translator.
Możemy powiedzieć, że jestem tłumaczem. Dobrze, musimy często chodzić do urzędu, bo mamy różne sprawy. Urząd, czyli
Moje ulubione, <laughs> tak, bardzo miło ludzi, tak.
twoje ulubione miejsce. Bardzo lubisz rozmawiać z urzędnikiem? No tak, urzędnik to jest klerk, czyli pan, który pracuje w urzędzie. Dajemy mu jakieś dokumenty, mamy jakieś sprawy.
It's like the city kind of worker.
To jest urzędnik. Mamy oczywiście włosy, włosy rosną i musimy iść do fryzjera.
The hairdresser.
Czyli kim jest z zawodu? Jestem fryzjerem, to jest mężczyzna, męski fryzjer. Mężczyźni chodzą do męskiego fryzjera i jestem fryzjerką. I to jest oczywiście kobieta.
A ja jadę do barber. I czy to jest angielskie słowo, bo tutaj jest barber, so też może mówi barber, bo to jest tylko dla mężczyzny, tak?
Tak, też. Którzy mają brodę, tak?
Też broda i włosy, ale za mężczyznę, tak, barber.
Wąsy. Ale ty, Roy, nie masz, tak?
Nie mam, bo kiedy ja mam brodę, wszystko mówi, nie lubi. Moja babcia, kiedy żyje, moja mama, moja córka, mój syn, nie lubi, nie lubi, nie lubi. Ale nic pytałam, czy ja lubię.
Czy wszyscy mówią, że nieładnie wyglądasz?
Nie, bo ja lubię, ale...
Bądź sobą, Roy. <laughs> Nie słuchaj innych ludzi.
<laughs> Ale kiedy ja słucham cały czas, jest like śmęczony dla mnie.
I wolisz już ogolić, tak?
Dokładnie. Maybe some of our listeners have the same problem. You might let us know.
Napiszcie w komentarzu. Kolejny zawód to jest prawnik i mówimy, jestem prawnikiem, pracuję w sądzie.
Yeah, a lawyer or solicitor, you work in the court.
Kolejne zawody humanistyczne, kiedy kończymy na przykład pedagogikę albo psychologię, możemy pracować z dziećmi, możemy pracować z ludźmi, którzy mają depresję, jakieś problemy psychologiczne, nie mają motywacji, celu życiowego. No to właśnie mówimy, jestem psychologiem.
Ale dużo osób, kto pracuje tu, ma problem też. So, just pytałeś, <laughs> co było przed.
Wszyscy muszą pracować nad sobą.
<laughs> Dlatego chcesz pomóc ludzi, bo było problem przed. So.
Każdy ma jakieś swoje problemy, ale ważne jest, żeby każdy pracował sam ze swoimi problemami na co dzień. Tak? I następny zawód lekarz to jest mężczyzna, jestem lekarzem, kobieta, jestem lekarką. Też lekarz i lekarka pracują w szpitalu, pomagają chorym ludziom. I na końcu twój ulubiony zawód, twoje ulubione miejsce to dentysta. <laughs> Kiedy ostatni raz byłeś u dentysty?
Nie wiem, 3 lat temu.
3 lata temu. No to chyba już jest, Roy, czas.
Lata.
Czas iść do dentysty na kontrolę.
Wszystko jest dobrze.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo. Teraz już wiem, kim jesteś z zawodu, Ty wiesz, kim ja jestem z zawodu i mamy pytanie do Was, kim Wy jesteście z zawodu. Napiszcie w komentarzu, gdzie pracujecie i kim jesteście, jaki macie zawód. Dziękujemy i do usłyszenia następnym razem.
Dziękuję bardzo, Kamila. And is there somewhere they can find you for your coaching?
Jeszcze nie.
Nie, <laughs> okej. Może następny tygodniu będzie wie, tak?
Tak, <laughs> może będzie Facebook. Tak.
Dobrze, dobrze. So you can get lessons in Kamila or her team, polonaswitch.com. All our lessons are on learnpolishpodcast.com with BitChute and YouTube. And sometimes it's better because you can actually look at the different words that we're talking about. And as mentioned, I'm a coach with 4 other podcasts, and you'll find everything on bio.link/podcaster. Be sure to give us a thumbs up, 5-star rating, really helps. Until next week, dziękuję bardzo i do widzenia.
Do widzenia.